Witam bardzo serdecznie na konferencji, ważeniu zawodników z burmistrzem. Także witam bardzo serdecznie. Jak pan się zapatruje na tego typu boks zawodowy w Pionkach?
Ja bardzo się cieszę, bo to już kolejna gala w naszym mieście, która tak naprawdę promuje nasze miasto. Chciałbym, żeby ta gala odbyła się już z publicznością, dlatego że w Pionkach nie brakuje fanów boksu i myślę, że bardzo chętnie by na naszą halę przyszli i zapełnili ją i byłaby tutaj naprawdę bardzo dobra atmosfera i mam nadzieję, że następna gala już będzie z publicznością.
A jakby mógł pan zdradzić, jakiego pan tutaj najbardziej wyczekuje rywalizacji?
No ja kibicuję walce wieczoru i bokserowi i teamu Tymex, tak? I mam nadzieję, że po raz kolejny zawodnik z Meksyku no, poniesie porażkę.
No i właśnie jest to po raz kolejny zawodnik z Meksyku. Coś tutaj szczęście ma nasz pięściarz.
No, być może lubi mowę hiszpańską. <laughs>
A jak się pan zapatruje na walki na gołe pięści? Ponieważ mamy tutaj również dwóch uczestników, którzy brali udział w tego typu gali.
Nie będę ukrywał, że to dla mnie nowość i taka troszeczkę chyba jeszcze nie do końca sprawdzona konkurencja czy dyscyplina, ale myślę, że będzie zdobywała coraz więcej fanów.
A spodziewałby się pan właśnie, powiedzmy, po takich osobach, które powiedzmy walczą na ulicy, ale jednakże bardziej będą przechodzić na to zawodowstwo i taki tryb sportowy?
Tak, ja myślę, że lepiej, żebyśmy walczyli w ringu niż na ulicy.
Dziękuję bardzo i również mam taką nadzieję.
Dziękuję bardzo.
Bum, bum. Będzie ogień.
Kora. Czysta energia.
Odwiedź zoodoptuj.pl. Znajdziesz tu listę psów i kotów przebywających w schroniskach. Zoodoptuj.pl.